Witam. Czyż nie jest dla wszystkich oczywiste, że coś, co jest niezwykłe, wyjątkowe, najdłużej zostaje nam w głowie? Bardzo cenimy filmy lub literaturę, gdzie nie jesteśmy w stanie niczego w fabule przewidzieć, a akcja cały czas nas czymś zaskakuje.
Widzieliście film E.T.? Był to pierwszy z filmów, które widziałem z przyjazdem kosmitą. Dla mnie i dla dzieciaków tamtego pokolenia było to czymś niezwykłym. Dlatego z kilkudziesięciu filmów science fiction, które w życiu obejrzałem, ten najbardziej pamiętam.
Innym przykładem rzeczy, które były wyjątkowe, a przez co świetnie zapamiętane, było obalenie muru berlińskiego w 1989 roku. W tamtych czasach nie do pomyślenia było, aby rzeczywistość, która otaczała nasz region świata, mogła nagle się zmienić. Było to dla nas wszystkich czymś niezwykłym. A pamiętacie, co wyjątkowego znalazło się w ciągu wyrazów w naszym pierwszym ćwiczeniu? No, przypominam, pojawiło się tam czyjeś imię i nazwisko. Kogo tam przedstawiłem? No tak, to było imię i nazwisko Krzysztofa Ibisza. W tym przypadku zadziałała ponadto reguła zrozumienia. Chyba że ktoś nie zna tego popularnego aktora i prezentera telewizyjnego. Bardzo ściśle z tą regułą wiąże się potrzeba powiększania lub pomniejszania rzeczy, które trzeba zapamiętać. Jest to bardzo szeroko wykorzystywane w mediach, kampaniach reklamowych lub polityce. W telewizji informacyjnej non-stop słyszymy, że dany polityk lub ugrupowanie polityczne jest najlepsze na świecie, a inne zrujnowało gospodarkę. No, też w reklamach produktów namawiają nas do zakupu rzeczy, bez których nasze życie, ich zdaniem, będzie o wiele trudniejsze. Spójrzmy teraz też na media społecznościowe. Przecież tam lansuje się nie codzienną rzeczywistość, lecz sytuacje, które nie zdarzają się zbyt często. Mogą one mieć charakter śmieszny, tragiczny, niespodziewany, ale prawie nigdy taki, jak obserwujemy wokół siebie na co dzień. Podsumujmy, w jaki sposób na dzisiejszym spotkaniu starałem się, aby reguła niezwykłości i wyjątkowości utkwiła Wam w pamięci. Po pierwsze, użyłem jak nigdy na poprzednich zajęciach mówiącego awatara. Po drugie, omawiany rok wydarzenia historycznego był pokazany do góry nogami. Po trzecie, pokazałem znanego prezentera w niecodziennej pozie.
A jak wykorzystać to prawo podczas lekcji lub prezentacji? No niestety wymagać to będzie trochę przemyśleń i kreatywności, ale w każdej dziedzinie życia jest coś, co możemy pokazać z innej, ciekawej strony. Na koniec proponuję zrobić krótkie ćwiczenie. Odpowiedzcie na następujące pytania. Czyje imię i nazwisko pojawiło się podczas dzisiejszego spotkania? O jakim filmie science fiction wspomniałem? W którym roku zburzono mur berliński? I czy jesteś w stanie podać jeden przykład reklamy, która wykorzystuje zasadę powiększania wartości swojego produktu? Super. Przeszliśmy przez omawianie kolejnego prawa rządzącego pamięcią. Nie bagatelizujcie jego, bo odpowiednio zastosowany może przynieść super efekty waszym słuchaczom. Na następnym spotkaniu skoncentrujemy się na kolejnym prawie. Jakim? Już pewno wiecie. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia wkrótce. Cześć.